Grupowicze. Dzisiaj mamy piękny wodospad w Norwegii. Jest bardzo wąsko, to jest tylko na jednego tira droga. Także nie polecam tędy jeździć. Jakby coś jechało z naprzeciwka, zaraz usłyszymy mały chrzę-, chrzęst, bo tam y, może coś zahaczyć o ten daszek. Y, to jest jeden z najpiękniejszych wodospadów, jakie widzę tutaj w tej okolicy. No dzisiaj jest fatalna pogoda niestety i jest słabo, że tak powiem. No cóż, tak to wygląda, bo pada deszcz od trzech dni, nazbierała woda. No to ja nie wiem, czy ja tutaj przejadę, skoro woda przelewa się na ulicę. Po prostu padało trzy dni z rzędu i dlatego jest taki yy, napór wody, no. Puszczę ich tam z tyłu, niech se jadą, a Piotruś sobie tutaj o, popatrzy trochę, może nawet wyjdzie, e, bo takie widoki się zdarzają rzadko. Tak więc jest na co popatrzeć. To jest po prostu widok niesamowity. No, wydaje mi się, że zamiast brać dzisiaj prysznic, można by było przedostać się na wodospad. To będzie lepsza zaleta. Ale wieje, ale pada, ale dmucha wiatrzycho. Kurde, no niesamowite, niesamowite. No nic, grupowicze. Dziękujemy za oglądalność. Proszę nie lajkować, bo to głupie te lajki, łapki w górę.